Hej, metoda Curly Girl jest to metoda mycia włosów, ale także i pielęgnacji, stylizacji włosów, która sprawdzi się głównie u osób, które mają włosy kręcone, falowane, ale nie ukrywajmy, jest to też fajna metoda dla włosów prostych, które są zniszczone i, i które potrzebują odżywienia. Również zachęcam do tej metody osoby, które mają kręcone włosy, przypominają stok siana, są napuszone. Może jest to po prostu spowodowane tylko tym, że rozczesujecie swoje włosy na sucho. Proponuję nigdy tego nie robić i zawsze rozczesywać włosy na mokro, jak również wzbogacić pielęgnację o to, co w dalszej części filmu wytłumaczę. Również jeżeli nie cierpicie swoich włosów takim, jakim są, skręt w ogóle nie jest zdefiniowany, to również naprawdę zachęcam do tej metody. Co jest też ważne przy tej metodzie? Cierpliwość. Ja zaczęłam stosować półtora roku temu. Co, co prawda już właściwie po pierwszym zastosowaniu zauważyłam rezultat, natomiast w jakim stanie są teraz moje włosy, musiałam czekać przynajmniej z pół, przynajmniej z pół roku, może nawet dłużej, bo też eksperymentowałam z różnymi produktami, chciałam zobaczyć, co moje włosy lubią. Teraz może przejdę do, do tej metody Curly Girl, a więc metoda była ona wymyślona przez Lori Marcy. Na stałe teraz zamieszkuje ona Stany Zjednoczone, w których ma sieć salonów fryzjerskich i również wypromowała ona swoje produkty i wydała książkę. I właśnie kiedy ja byłam zdesperowana i już nie cierpiałam jakby wyglądu swoich włosów i szukałam wiadomości w internecie, jakby tu przywrócić swój skręt, natknęłam się na informację o Lori Massey i jej książkę Curly Girl, którą zakupiłam na Amazonie. Ona, ja ją kupiłam w Amazonie, ona wygląda tak. I nie pamiętam, ja ją kupiłam za jakieś może z sześć funtów maksymalnie. Przychodzi ona również z płytą D V D, gdzie Są różne wskazówki właśnie pokazane, jak pielęgnować włosy, jak je myć, jak je obcinać, jak je stylizować, jak rozpoznać swój skręt. I tak samo ta książka wiele takich rzeczy porusza, bardzo jest skarbnicą wiedzy. <clears throat> Również na samym początku tej mojej przygody zakupiłam produkty, które Laurie Massey wypromowała. A to z tego trochę też względu, że generalnie na czym polega ta metoda? Ta metoda polega na tym, że odstawiamy przy myciu włosów wszelkie szampony, które mają w swoim składzie silne detergenty, takie jak S L S, S L E S, A L S. Może listę tych detergentów napiszę pod filmem. Dlaczego on, unikamy tych silnych detergentów? Dlatego, że bardzo często włosy suche, włosy kręcone są z natury suche i to mycie, używanie szamponów z tak silnymi detergentami wysusza włosy i wysusza skórę głowy, która produkuje naturalne olejki, które bardzo dobrze wpływają na, na włosy. Natomiast brak, brak nawilżenia we włosach właśnie powoduje spuszczenie włosów, utratę skrętu i taki wygląd znany czasem dla nas jak siano. I właściwie może nam się wydawać, że włosy są zniszczone, a może być bardzo często tak, że włosy nie są zniszczone, są w zdrowej kondycji, a po prostu są wysuszone i, i, i potrzebują odżywienia. Na początku właśnie w tym całym gąszczu y, ciężko mi było znaleźć szampony bez S L S-u. W ogóle poszłam na łatwiznę, powiedzmy. Stwierdziłam, że sprowadzę te produkty, które y, ona stworzyła, zobaczę ich teksturę, jak one się zachowują, jakie mają składy i będę później szukać y, takich rzeczy na rynku, czy angielskim, czy polskim, ponieważ jest mi tak łatwiej. I na, na pierwszy rzut poszło coś takiego jak Deva Curl No Poo i jest to szampon. Właściwie no nie jest szampon, jest to produkt, który myje włosy. I słuchajcie, wygląda on tak. Wygląda on, widzicie, jak, patrzcie, w ogóle pra-, prawie no, jak odżywka. To jest, pięknie pachnie, to wszystko jest botanicznie, pięknie pachnie. Jak widzicie, jest to taka praktycznie gęsta odżywka, która nie zawiera tutaj żadnych silnych detergentów, czyli sto procent sulfate free, paraben free and silicone. A taki drugi ważny czynnik w tej metodzie, że przez to, że nie stosujemy tych silnych detergentów, nie, nie stosujemy na włosy żadnych produktów, które mają silikony. I teraz e, powiedziałabym tak, u mnie to się sprawdziło i moje włosy na tym nie cierpią, nie niszczą się. Ale na, jeżeli macie włosy bardzo cienkie, łamliwe, delikatne, to może bym proponowała y, może przez miesiąc y, zobaczyć, jak będą Wam się zachowywać włosy bez y, użycia silikonów. Nawet bym powiedziała trochę więcej, bo ym, i, i później może ewentualnie, jeśli, jeśli ym, widzicie, że niszczą się te końce, to może na same końcówki używać tych, tych silikonów. Powiedziałabym również tak, nagle odstawienie silikonów to jest po prostu szok dla włosów. Te włosy muszą do siebie um, dojść. Um, mi zabrało to, powiedziałabym, tak ze dwa trzy miesiące. One mogą nawet wyglądać dość tępo. Natomiast teraz w ogóle praktycznie nie, stos- no nie stosuję silikonów, ewentualnie tylko na same końce. Włosy ym, są lśniące, y, mięciutkie, naprawdę, i ten skręt ym, jest w coraz lepszym stanie. To nie jest jeszcze to, co bym chciała. Mam problem trochę z przywróceniem skrętu, chociaż tu jest całkiem, się robi już coraz bardziej ciekawie, ale po prawej stronie głowy jeszcze mam nie do końca to, co bym chciała, ale wydaje mi się, że jestem na dobrej drodze. Pokażę Wam również zdjęcie, może w celach zachęty, jak moje włosy wyglądały po, na początku mojego włosomaniactwa, ale jeszcze takiego nieświadomego, jeszcze używałam wtedy silikony, to i zdjęcie jest sprzed jakiegoś może no ponad roku temu. I wstawię jakieś zdjęcie, jak wyglądały moje włosy po może pół roku, po pół roku pielęgnacji.
Tu zdjęcie dokumentujące stan włosów przed metodą Curly Girl, a tutaj już pół roku po wprowadzeniu.
Ok, to już pokazałam wcześniej produkt do mycia, do mycia włosów. Ja tych butelek zużyłam dwie i później właśnie szperałam, szperałam w różnych sklepach w Anglii. Szukałam po prostu jakiejś odżywki, którą, ponieważ to jest właściwie prawie jak odżywka w teksturze, w tych wszystkich ekstraktach. Ma jakąś może jedną delikatną substancję myjącą i, i dużo takich um, ekstraktów, które um, są przeciwzapalnie działają i tak dalej.
To natknęłam się wreszcie na, na odżywkę, którą ewentualnie mogłaby mi posłużyć do mycia skóry głowy i to był, to jest Tresemmé Naturals. I tylko ta Naturals nie zawiera żadnych właśnie mm, silikonów. Ja w ogóle tą, ja to kupiłam w Bootsie. Wydaje mi się, że ona kosztuje za cztery funty. Jestem, jestem, wow, jestem bardzo zadowolona. Właśnie też no jest to dość podobna konsystencja, naprawdę podobna konsystencja, może trochę bardziej lejąca, przez co dość łatwo właśnie do, dotrzeć do skóry głowy. Zademonstruję Wam zaraz filmik, jak ja myję tą skórę głowy tymi produktami. I jeszcze chciałam dodać, że jeżeli chcecie spróbować tej metody, to polecałabym Wam umycie włosów po raz ostatni metodą, który, szamponem, który właśnie zawiera jakiś silny detergent typu właśnie S L S, E S L S, w celu usunięcia jakichś silikonów, brudów z włosów, tak żeby ta metoda później mogła działać. Ja gdzieś po ponad właśnie pół roku zaczęłam wprowadzać do tej metody Curly Girl również maski po każdorazowym umyciu głowy, jak również do końca nie zrezygnowałam z szamponu z S L S-em, ale używam ten szampon dosłownie no, raz na miesiąc, raz na półtora miesiąca i po prostu jest, stosuję taki detoks dla mojej skóry głowy. I na przykład <laughs> bardzo lubię ten szampon Barba, Tatar, Tatarako chmielowy. Jest to bardzo prosty skład, nie ma żadnych silikonów, jest bardzo tani, ja nie wiem, kupiłam go chyba za dwa trzy złote w Tesco. Przypomina mi dzieciństwo, wyjazdy na wieś, nad jeziora w Polsce. Po co przepłacać pieniądze? Wystarczy dość tani szampon a la detox, bez potrzebnych jakichś dodatkowych składników. I co robię, jeśli stosuję raz na jakiś czas tego typu szampon? Zazwyczaj nakładam na długość włosów odżywkę. Mogę, na, czasami nakładam ją w ogóle na pół godziny w ogóle przed myciem włosów. I następnie, jak już mam zamiar umyć włosy, moczę w głowę, wylewam trochę szamponu i masuję samą skórę głowy. I następnie pozostawiam trochę tą pianę. Gdy włosy wodą, piana również później mi domywa resztę włosy na długości i tak dwa, dwa razy to myję dwa razy włosy i raz na jakiś czas robię sobie taki detoks, a tak stosuję odżywkę. Czasem również łagodny szampon, dlatego że czasem przed, właściwie raz w tygodniu przed myciem włosów olejuję włosy i wówczas um, łagodnym szamponem po prostu skórę głowy oczyszczam, bo skórę głowy olejuję bardzo często olejem rycynowym. Bardzo fajnie mi się sprawdza ten szampon, jest tu Carrots, um, stosowałam też szampon jest tu Cucumbers, obydwa bardzo dobrze się sprawdzają na moich włosach. Ten szampon um, ja kupuję zazwyczaj w Holland Barrett's i jest jego pół litra. Ostatnio oni zmienili skład, ale w sumie nawet najlepsze, bo skład jest o wiele mm, krótszy. I butelka może wygląda bardziej kiczowato niż kiedyś, bo jest zupełnie plastikowa, wcześniej była przezroczysta. Tak więc bardzo fajnie mi się sprawdza ten szampon. Często robię też tak, że na przykład na długości myję tym, głowę myję tym lub na przykład mieszam te dwa i myję głowę, w zależności czy olejowałam, czy nie. Jeśli nie olejowałam włosów, to właściwie myję tylko tym skórę głowy i zaraz Wam to zaprezentuję. Również jak stylizuję włosy. Do tego na razie używam tych produktów właśnie Laura Masi, DevaCare, um, używam odżywki bez spłukiwania, One Condition. Powiem szczerze, że nie znalazłam na razie produktu ani tu w Anglii, ani tu w Polsce, który tak fajnie by mi odpowiadał. Dlatego szukam jakiejś odżywki bez spłukiwania z dobrym składem, bardziej emolientowym. Jeśli znacie, polećcie mi proszę. A tu jest jeszcze trudniejszy produkt dla mnie do zastąpienia i jest to żel do włosów, który jest, ma mocny, mocne definicję ma nadawać. No ale znowu też jest silicone free, paraben free, sulfate free, nie ma tu żadnych protein. Ja te wszystkie składy analizowałam i też analizowałam szereg produktów na rynku tutaj i w Polsce i niestety pod tym względem jest nieciekawie. Bardzo często dostępne żele zawierają alkohole, alkohol denat, izopropyl alkohol, które no niestety wysuszają włosy. Również zawierają dość często proteiny, które moje włosy Nie mogą non-stop być stylizowane proteinami, bo rzeczywiście wtedy są bardzo sztywne i łatwo ulegają przeproteinowaniu. Ja stosuję proteiny, ale jest to bardzo zbalansowane i tylko wtedy, kiedy moje włosy tego potrzebują. Ok, a teraz zachęcam Was do obejrzenia, w jaki sposób myję swoją głowę i mam nadzieję, że filmik okaże Wam się przydatny. Pa, pa!